Przygotowanie do jazdy, sprawdzenie świateł. Do maja dwa tysiące dziewiątego roku należało sprawdzić wszystkie światła. Natomiast od maja dwa tysiące dziewiątego roku do dzisiaj ten obowiązek został zredukowany tylko do sprawdzenia działania jednego światła, no co spowodowało yy, skrócenie trwania tej części egzaminu, natomiast nie zwolniło kursanta z, z nauczenia się wszystkich świateł. I tak, światło pozy-, światła mamy tutaj. Przełącznik do świateł. Światło pozycyjne włączamy w ten sposób. Ono działa niezależnie od tego, czy kluczyk w stacyjce się znajduje, czy go tam nie ma. Jak również światło awaryjne. Też musi działać, bez względu na to, czy kluczyk w stacyjce jest, czy nie. Chodzi o to, że czasem jest potrzeba, są szcz-, wypadki szczególne, gdy musimy zostawić światło, yy, samochód na światłach awaryjnych, no i udać się w poszukiwaniu pomocy, bądź, yy, no i nie zostawiać oczywiście kluczyka, tak? By nie prowokować yy, kogoś do, nie wiem, jazdy tym samochodem. Różne są przypadki. Po prostu z-, z-, możemy zostawić samochód na światłach awaryjnych bądź na światłach pozycyjnych bez yy, umieszczania kluczyka w stacyjce. Yy, żeby włączyć następne światła, to już musimy, żeby sprawdzić yy, kolejne światła, wówczas musimy kluczyk w stacyjce przekręcić do pozycji zapłon. Tak? Jest to yy, ten, mo-, ten moment, gdy na tablicy rozdzielczej yy, pojawiają się kontrolki. Część tych kontrolek zgasła, ponieważ no, w tym momencie właśnie samochód się przetestował i komputer stwierdził, że samochód jest zdrowy. Tak? Pozostała nam kontrolka od ładowania akumulatora, kontrolka E P C, czyli elektroniczne sterowanie pracą silnika, kontrolka od paliwa, oczywiście jest tego paliwa już niewiele, trzeba jechać zatankować, no i kontrolka pomarańczowa, która wskazuje, że być może jakieś problemy mogą być z silnikiem. Jeżeli ona zgaśnie po odpaleniu silnika, to wszystko jest ok. Tak? Czyli kontrolki pomarańczowe, gdy w trakcie jazdy się świecą, one nie zabraniają dalszej jazdy, ale wskazują już na, na to, żeby zająć się problemem i, i po prostu naprawić go. Tak, tak jak mówię, tylko że ja w tej chwili mam samochód y, nieuruchomiony. Y, więc te kontrolki, zaraz pokażę, powinny zgasnąć. Jeżeli zgasną, jest ok, jeżeli nie, to nie. Wróćmy do świateł. Przełącznik od świateł znajduje się tutaj.
Żeby włączyć światła mijania, przekręcamy dwukrotnie. Na desce rozdzielczej pojawia się kontrolka, która informuje nas o tym, że światło mijania zostało włączone. Zielona kontrolka z przygaszonym strumieniem światła. Yy... Światło drogowe włączamy poprzez yy, popchnięcie przełącznika od kierunkowskazów od siebie, tak? Pojawia się nowa kontrolka niebieska. Oczywiście, jak widzimy, światła drogowe świecą się łącznie ze światłami mijania. Nie może być tak, że wyłączam światło mijania i światło drogowe się świeci. Ono się nie będzie świeciło. Pomimo że przełącznik od kierunkowskazów jest ustawiony na światła drogowe. O, pokażę teraz, wyłączyłem. Włączam, a światło się nie świeci. Czyli muszę włączyć światło mijania. No i światło drogowe, z racji, że już było włączone, to z marszu załącza się od razu ze światłem mijania. Światło cofania włączamy poprzez wrzucenie biegu wstecznego. No już jest załączony. Poprzez wrzucenie biegu wstecznego. Czyli pamiętamy o wciśnięciu sprzęgła do końca. Wciskamy dźwignię i do przodu. Charakterystyczny dźwięk w tym samochodzie e, informuje mnie o tym, że światło cofania zostało włączone. <clears throat> Oczywiście drogowe wyłączamy sobie, mijania nie jest potrzebne. E, światło hamowania sprawdzamy przez wciśnięcie hamulca i patrzymy w lewe lusterko bądź w prawe. Tam egzaminator będzie yy, stał i powie nam, czy światło działa. Bądź prosimy egzaminatora o wciśnięcie hamulca i sami idziemy, udajemy się yy, z tyłu i sprawdzamy, czy światło działa. Każde światło, każde osobno yy, po włączeniu musimy sprawdzić. Włączamy i sprawdzamy, czy działa. Światło przeciwmgłowe tylne jeszcze. Czyli włączam światło mijania i pociągam przełącznik. Zresztą to jest taki symbol, który nam wskazuje, jak załączyć światło przeciwmgłowe tylne. Strzałka pokazuje, że należy pociągnąć. No więc ciągniemy. I na yy, obrotomierzu pokazuje nam się dodatkowa kontrolka pomarańczowa, która informuje nas, że yy, światło przeciwmgłowe zostało załączone. Ok.
To są chyba wszystkie światła jeszcze. Tak, to są wszystkie światła. Jeszcze teraz pokażę, że a propos tych kontrolek, powinny zgasnąć po odpaleniu silnika. Tak, zostało nam tylko... Aha, jeszcze włączyłem przeciwmgłowe, no bo jazda na świetle przeciwmgłowych w tych warunkach jest mm, wykroczeniem, tak? To nie wolno. Yy, została nam kontrolka od rezerwy, tak? Znaczy, że musimy uzupełnić paliwo, no bo jest już go po prostu malutko. Tak, pozostałe kontrolki zgasły, samochód jest zdrowy, można jechać.